Twoja dziewczyna i twoja mama zamieniają się ciałami. Musisz wyruchać jedną z nich, żeby wróciły do normalności. Z którą uprawiasz seks?
Eee, y, kurwa, zajebie z matką, bo podoba mi się ciało mojej kobiety. <laughs> Niech będzie.
Kogo wybierasz?
Swoją rękę.
<laughs> Renatę Roczkowską.
What the fuck?
Nie wiem, a przyjebał ci ktoś na wywiadzie?
<laughs> Nie, nie bądź pierwszy.
No to daj inne pytanie.
Nie mam dziewczyny, mam żonę.
Czyli z którą?
Mam żonę.
Dobra.
Z moją mamą.
Tylko nie mów, że mamę.
To chyba dziewczyna w ciele matki, nie?
Na pewno.
No tak, no bo ja mogę zawiązać oczy, a wiesz, a, a tego, a mama nie będzie, wiesz, wiedziała, co się stało, nie?
Po pierwsze, to jest teraz polityczna odpowiedź, nie mam dziewczyny, tylko narzeczoną.
W takim razie narzeczoną.
Następne pytanie.
Nie, nie, nie.
To było błędne pytanie.
Twoja narzeczona i twoja mama zamieniają się ciałami.
Kurwa, nie-
Musisz wyruchać jedną z nich, żeby wróciły do normalności.
Ciało narzeczonej.
What the fuck? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, musiałbym wypić jednego drina, żeby przemyśleć to.
To jest zbyt chore pytanie.
Musisz odpowiedzieć.
To jest zbyt chore, nawet jak dla ciebie, stary.
Musisz.
Stary, to jest zbyt chore. To mi się wiesz czym kojarzy?
Nie.
Oglądałeś taki film, serbski film?
Tak.
To mi się z tym kojarzy, nie?
Oglądasz nałogowo.
I... Serbski film był tak pojebany i właśnie to mi się kojarzy z tym. Ty, ty mogłeś to wymyślić, no.
Jak często można donosić na kumpli, żeby nie wyjść na sześćdziesiąt?
Tyle razy ile wlezie, tylko żeby się nikt nie dowiedział. Żartuję, kurwa, nigdy.
Jebać sześćdziesiąt.
Jebać sześćdziesiąt, bez powodu.
Zależy, czy masz wytwórnię. Jak masz wytwórnię, to wydawaj go, dopóki się łapie na kartę na czasie. Jak nie, no to szkoda czasu.
W ogóle się nie donosi na kumpli.
Bardzo dobrze.
Nie wiem, bo ja nigdy nie donosiłem, więc nie wiem.
Szanuję.
Ani razu.
Raz w tygodniu.
W ogóle.
Zero.
Eee, nigdy. Eee, nie wolno.
Bardzo dobrze.
Co?
Konfidenta. Kapusia.
Nie wiem, bo nigdy nie donosiłem na kumpli i nie wiem jak to.
Szanuję w opór.